Nowa psychologia sukcesu. Carol Dweck. Dzisiaj to na naszej tapecie i to będziemy dzisiaj recenzować. Zapraszam. Książka, o której dzisiaj będzie mowa, nie jest to jakaś nowość na rynku, jest to książka dość stara, bo pamiętam, że jeszcze to było na studiach, kiedy sobie wpisywałem przykładowe tytuły do wyszukiwarki naszej biblioteki, typu sukces, psychologia, jakiś tam rozwój. E, takie rzeczy sobie wpisywałem, no i przeglądałem te książki. I słuchaj, no tutaj nie mogłem nie trafić na książkę, która się nazywa Nowa psychologia sukcesu. Także wypożyczyłem sobie ją i sobie ją pochłonąłem. I co Carol Dweck próbuje przekazać w tej nowej psychologii sukcesu? Cała książka opiera się na tym, że mm, Carol twierdzi, że są dwa nastawienia. Dwa nastawienia każdy z nas. Jedno z dwóch nastawień każdy z nas ma, albo mieszankę obu. I to, to jest głównym tak jakby czynnikiem, który powoduje, że odnosimy sukces albo nie. Jest to oczywiście spore uproszczenie ze strony Carol i teraz ze strony mojej, no ale taka, taka w tej książ- takie w tej książce jest założenie. Mianowicie chodzi o nastawienie na rozwój i nastawienie na taką stałość. To po angielsku to jest growth, growth mindset, growth mindset i fixed mindset. I zasada jest taka, że widzisz, ludzie, którzy mają fixed mindset, czyli ten stały mindset, stałe nastawienie, yy, myślą sobie, a nie mam talentu do czegoś, to, to nie, nie będę tego robił. Albo a to mi się nie udało, czyli jestem nieudacznikiem. I, i wiesz, nie będę dalej nic robił. Albo wierzą, to są ludzie, którzy wierzą właśnie w talent wrodzony, w umiejętności, które są nam dane i, i nie można ich za bardzo rozwinąć, bo tylko ci utalentowani, ci ze, smyka, ze smykałką, ze smykałką do danych rzeczy, ci ludzie odnoszą sukcesy. A znowu ten drugi, to drugie nastawienie według Carol to właśnie nastawienie na rozwój, czyli takie, podczas które, w którym osoba wierzy, że wiesz, że, ro, że sukces można odnieść pracując, że można się rozwinąć, że można się danych rzeczy nauczyć, że rzeczy nie są wrodzone. Większość rzeczy tylko właśnie są e, nauczalne. Są możliwe do nauczenia. I teraz, jak to sobie przypominam tą książkę, to nie uważam, że ma taką wartość, jak dawałem jej wtedy, kiedy ją czytałem pierwszy raz sobie na studiach. No bo tak naprawdę sama to nastawienie na rozwój to ci jeszcze żadnego sukcesu nie gwarantuje. To jest taka, to są takie podstawy. No każdy jakiś człowiek, który coś tam chce osiągnąć, to musi mieć to nastawienie na rozwój, no bo musi się rozwijać, moim zdaniem. I ciężko by było sobie z nastawieniem na stałość w dzisiejszych czasach, gdzie tak też wszystko się szybko zmienia i trzeba się dostosowywać. Ciężko byłoby jej, że tak powiem, po prostu kwitnąć w takim środowisku. Dlatego Kiedyś uważałem, że ta książka jest bardzo wartościowa, a teraz no uważam, że wiesz, ten nastawienie na rozwój to jest po prostu fundament no, każdego sukcesu, dlatego nie ma już co o tym, yy, co o tym opowiadać. Ale gdy jesteś dopiero w momencie, albo już w momencie, gdzie wiesz, chciałbyś poznać taką e, wiedzę elementarną na ten temat, no to warto sobie to przeczytać, przejrzeć, bo mm, jest tam kilka rozdziałów bardzo ciekawych, typu podzielone to jest na sport, na biznes, na związki, na wychowanie dzieci, yy, te rozmyślania Carol Dweck o tym nastawieniu na rozwój. Yy, oczywiście podaję badania, podaję przykłady jakiegoś Michaela Jordana, te takie oczywiste tam są zwykle. Yy, przykład też I B M-u tam jest, yy, jak ta korporacja się rozwinęła, yy, jak zyskała, zwiększyła swoje obroty o osiemset procent dzięki właśnie gościowi, który przyszedł, mena-, menadżerowi i który właśnie to nastawienie na rozwój tak jakby w całej firmie zasiał. Jest to ciekawie opisane, dużo wartościowych przykładów, ale nie, ty jesteś już gdzieś tam, wiesz co, zaczytany w takiej literaturze niefikcyjnej, którą, którą warto czytać moim zdaniem, to być może ta książka będzie dla ciebie już trochę zbyt podstawowa. A jeśli dopiero wsiadasz w ten pociąg samorozwoju, no to warto sobie to przeczytać i myślę, że zainspiruje cię to do spojrzenia często, jak myślisz o tym, jak ty widzisz te, te różne rzeczy, typu kiedy ty sobie mówisz, a nie nadaje się do tego, bo, bo nie. No ta, a może gdybyś, wiesz, skupił się na tym, popracował, to może byś się do tego nadał. Michael Jordan mógł powiedzieć, że się nie nadaje do tego, gdy go nie wybrali do drużyny w koledżu, Koszyku, w koszykówkę. No ale tak nie powiedział i został Michaelem Jordanem. Z tobą może być tak samo, ta książka może ci pomóc to odkryć, może ci pomóc to potwierdzić i polecam ją wszystkim na początku swojej drogi z takimi fajnymi książkami. O, siedem na dziesięć ta ocena, <laughs> ocena tej książki moja. Dzięki Wacław, recenzje. Widzimy się następnym razem. Pozdrawiam. Cześć.